Bądź cyberbezpieczny. Karta bankowa to także Twoje dane. Czy wiesz, że na karcie bankowej znajduje się kod tak samo ważny dla Twojego bezpieczeństwa jak kod PIN?
Słuchajcie, należę do pokolenia, które już trybi i wie, jak wygląda karta kredytowa. Już wiem, jest to plastikowe, ma taką formę, wiem, co jest z przodu, co jest z tyłu. Chociaż ostatnio dowiedziałam się, co jest z tyłu. Są tam takie trzy cyferki i te trzy cyferki są bardzo ważne i one za bardzo wiele rzeczy odpowiadają. Są tak ważne jak i PIN, który dana karta posiada. I mam na to sposoby, jak to chronić, żeby ten kod CVV i CVC, to jest bardzo ważne, też się również tego nauczyłam, żeby one były tylko do naszej wiadomości. Więc oczywiście są bardzo proste sposoby, jak można to zapamiętać. Można sobie to z czymś bardzo przyjemnym skojarzyć. Albo ja mam taką metodę na wytarcie do połowy, żeby nie wiadomo, czy jest 8, czy 3, czy jest 3 i to rzeczywiście zawsze, zawsze działa. Także te kody również chrońmy, one należą tylko do nas.
Każda karta płatnicza wyposażona jest w kod CVV lub CVC, które znajdują się na odwrocie karty. Są niezbędne do przeprowadzania transakcji internetowych. To kody osobiste, których nie powinieneś nikomu udostępniać ani nigdzie zapisywać, podobnie jak kodu PIN do karty. Jeśli hotele, wypożyczalnie sprzętu sportowego wymagają spisania danych z karty na papier i argumentują to powszechnością takich praktyk, nie pozwalaj na to. Pamiętaj, powszechność praktyki nie czyni jej bardziej bezpieczną.